Moje prawdziwe konto?
No. Elo mordo, z tej strony Oliwier, a dzisiaj jest ze mną mój kuzyn Igor.
Proszę bardzo. 23 zadymiarzy na 30. Patrz.
Jest ze mną kuzyn Igor.
Fighter. No. Dołączacie do klubu Pro Klub. Pro Klub.
Dobra, to ja teraz dołączam. Tylko muszę opuścić ten, co mam.
Ja też.
A nie. Klub? A nie. Pro klub?
To, ale nie musisz wpisywać. Nie musisz wpisywać.
Czekaj.
Nie wpisuj. Nie, bo ja mam się znajomych, to ja wejdę do klubu i ty będziesz mógł wejść.
Wpiszę, dobra? Tak?
No. Patrz. Za 2000 płacę.
Okej. Pokaż mi to.
Okej.
Dołącz. Dobra, jesteśmy w klubie mojego kuzyna.
Dołączacie do klubu Pro Klub.
Pro klub.
Pokaż im. Pokaż im.
No, patrzcie.
Jestem dowódcą i mam 23 zadymiarzy.
Klub. I jak widzicie, ile ty masz postaci?
19, bo mi Darryl dropnął. Gramy.
Placek.
To mój kruk. To jest mój kruk.
No.
Którego dropłem.
O, to jest jego Daryl. Dobra, gramy.
Z darmowego megaboxa mi dropło.
Segierkę. Z darmowego? Z alei?
Tak, bo... Nie.
A z tego za darmo, w tym czerwonym.
No, w sklepie. W sklepie, no.
W tym czerwonym.
A ci coś dropło?
Czekaj. Nie. O, dobra. Mi się trochę zacina to, sorry za te lagi.
No mi się w ogóle nie zacina. Czemu się zacina?
Nie wiem, bo mam słaby neta.
A czemu ty tak szybko w ogóle wbijasz puchar?
Normalnie. Gościu, trzeba grać na jednym koncie, a nie.
No chodź.
A jak się gra tylko jedną postacią, to się szybko wbija. Nie, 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 nie. Ja uciekam, ja uciekam.
U mnie lagów nie ma. A u mnie pokazuje, że masz lagi.
On ma 11, uciekaj. O nie, Piperka. Zaraz nas dojedzie. O nie, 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 nie. Tego bym nie chciał. Dobra. No poczekaj, poczekaj, poczekaj na mnie. Ktoś tu jest?
No nie głupi Spike, no. Ja nie cierpię Spike'a. Lubię Kruka, Leona, Sandiego. A najbardziej to wolę Crowa.
Chodź. Ja
Dobra, drugie miejsce to nie jest złe. Masz drugą rangę już? Ja niedługo i będę miał 17.
Ja mam skrzyneczkę, zobaczymy, czy mi coś dropnie. Liczę, że mi dropnie i nic.
Nic nie dropło mu.
Epicki zadymiarz.
No.
Przelogowuję się na inne konto.
Dobra, przeloguj się.
Tak jak...
Owilne. To muszę opuścić, tak? Opuszczasz drużynę. Więc jestem legendarny, jestem legendarny.
Pro klub, tak?
Tak, pro klub. Dołącz. Co? A, bo ile ty masz pucharków?
Czekaj!
A, nie możesz.
Zaczekaj, nie, mogę. Zmienię na mniej pucharków.
Dobra.
Ja biorę konto z krukiem.
O! Będziesz grał Crowem?
Tak.
Zaakceptuj. No O, jest. Ja...
Okej, jak widzowie, to ja już jestem tutaj z moim kruczkiem.
Grasz nim?
Tak.
No to gramy. Nie, nie, nie. Nie, anuluj, anuluj. Weź ten duo.
Widzicie, ja mam kruka.
No, on ma kruka.
Patrz, taki sam!
No widzę, widzę, widzę.
Ja mam kruka, wiecie czemu?
Patrz.
Bo mi dropnął z megaboxa, co nie?
On ma takie same, oni mają takie same rzeczy.
A czemu?
Nie wiem.
Akurat ja z tym krukiem mam 21. To jeśli chcecie ze mną grać, to do pro klubu trzeba dołączyć.
Pro klub. Będziecie mieli napisany klub w opisie pod filmem. Kurde. Kurde, zginąłem, o nie, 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 nie.
No chodź.
Umiesz grać Crowem?
Tak, byłam 21, tak to bym nie wbił.
A na czym grałeś, że go tak wbiłeś?
A długo.
A na duo? Dobra, dobra.
Więc jestem legendarny.
Ja nagram rap o kruku, wam powiem. Że rap o kruku muszę nagrać.
On nagra rap o krowu.
Wpadajcie na kanał Igor Ok. Na Igor Ok.
Dlaczego?
Igor spacja Ok, bo taki mam kanał.
A ty miałeś, Igor, chyba Minecraft.
No miałem, ale mam teraz Igor Ok. Otworzyłem nowy. I tam będą fajne odcinki. Tam z Encyklopedię nagrałem.
Ski?
Z Albertem.
O.
Alicja, chcesz piłkę?
Nie, nie chcę.
Dawaj, zaatakujmy go ulta.
Patrz. Weszedł w strefę. Wejdź, wejdź, wejdź.
Ja przetrwam.
O nie.
O nie! Co przetrwałem i tak? Bierz to.
Dobra, biorę. Pyk.
Noob z ciebie.
Jak ze mnie noob, jak +1. Ty masz 0, ha.
Bo ja mam 21.
No tak.
Bo pierwsze więcej w to grałem.
<coughs> Ile ty masz pucharków?
2, 3 tysiące, znaczy 2395.
A. Jak będę miał skrzyneczkę, nie będę jej otwierał, będę szykował na mały
No. Dla mnie, bo ja dropnę kruka.
albo Leona mi dropniesz, albo Sandiego.
No. Może dzisiaj Leona dropnę ze mną. Dzisiaj albo Spike'a.
No, a cieszyłbym się bardziej z Leona i Kruka.
Ja też.
A ty już masz Crow, ha, ha, ha.
Bo ja więcej gram. Znaczy na tablecie to łatwiej dropnąć legendę, wam powiem. Kochani.
Jak ty masz konto na ten u siebie na telefonie jak ten?
Stój tu w tych krzakach.
Dobra. Będziemy kampić. <laughs> Dobra? Będzie najlepiej, bo będziemy na wielkim starczu.
Bo ja jestem na blisko, jakbyś chciał wiedzieć.
Dobra. Dobra, niech się wezmą. On zaraz będzie miał ulta. A ja nie.
Nie. Niech to nie zdążyłem. Odepchniesz go. Nie. No nie, ogarnij się, co ty robisz?
No kurde, no ja odchodziłam, no co jest? Miałem laga. Minus 3.
Ja to wszystko przez ciebie.
Przez ciebie, bo...
Toż Albert lepiej od ciebie gra.
Tak.
A ty masz więcej pucharków. Weź, nie bierz Bibi.
Poczekaj, wezmę. Wezmę. Nie podglądaj. Do dorom.
Na pewno nie Franka.
Poczekaj, nie, bo mam do niego skina, to wezmę skina.
Masz skina?
No.
Udało się.
Tadam! Kupiłem go za 30 gemów. Dobra, gramy.
Miałeś a wiesz, że Albert ma 63 gemy?
No.
No, zbierał se. On zaraz może kupić megaboxa.
A teraz może nawet kupić dwa big boxy. I może muszę trafić legenda.
Nie, bo on ma wszystkie mityków, to łatwo mu się nie wtrafi. Może mityk by dropił, albo epic.
Dobra, lecimy. Lecimy, diabły. O nie,
Jesteś taki powolny, ja jestem taki szybki. O nie, Spike ma 100 powera, jeden.
Ta?
No. Hello, motherfucker.
Ej, cheaterstwo, nie idź tam.
No nie idź tam! Pa, oni mają innego misia i tak. Widzisz, pa, on ma tego misia, tamtego ma tego.
Kurde! Skąd wiedział?
Lecę na niego, bum!
Dobrze, dobrze zrobiłeś, Igor.
Jest! Uciekaj!
Nie, bo mam lagi, nie wiem, co się dzieje, nie? Ale drugie miejsce też nie jest złe.
Złe.
Go będę... Ośmiobitowca będę wbijał na 30 rangę. Więc dużo będę nim grał dzisiaj.
Do znajomych cię wziąłem.
O, dzięki! A ciebie... O.
Akcept!
Poczekaj, poczekaj. Tu. Akceptuj. A ja ci... A nie. Znajomy w grze, dobra. Jesteś w grze?
Zaczekaj.
Po tym odcinku, jak wstawię, to będzie u Igora odcinek z Criticala, tak?
No. No. Wiecie, że ja mam gwiazdkę pierwszą, czyli że jestem kozakiem. I headshoty umiem dobre dawać. Wpadajcie na kanał Igor Ok.
Igor Ok. Będziecie tak samo mieli w opisie pod filmem.
No niech to.
Nie.
No jak z ciebie no.
No bo jak ten 8-bit jest wolny?
Przestań się.
A ja 4.
Już nie gram, to kończę sobie.
Ty już nie grasz?
Nie nagrywam odcinek.
Dobra, no na ten odcinek to by było na tyle. No i na razie.